Na przykład, kiedy mamy do czynienia z osobą z depresją, to jest w ogóle bardzo długi proces leczenia tego typu chorób i dolegliwości, ale osoba, która jest chora na depresję, to jest osoba, która była tak długo pogrążona w smutku i w tych negatywnych doświadczeniach życiowych, że jej organizm zatracił możliwość w ogóle produkcji serotoniny. E, organizm tej osoby produkuje głównie kortyzol i hormony, i hormony stresu. I teraz, moi drodzy, e, ta osoba, pomimo tego, że ona jest świadoma tego, że jest pogrążona w smutku, ona nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, jakie, jakich emocji ona doświadczała, żeby doprowadzić do siebie do takiego stanu, do stanu tak ciężkiej depresji, tudzież na przykład nerwicy. I teraz, kiedy my zaczynamy podawać